A tu jest. Awaria silnika. Zgasł.
Skręć w lewo.
E, tak się przypierdoliłem, że aż powtórkę nagrało mi.
X D.
<laughs> Ciasne tu uliczki robię w tym Dortmundzie.
Dawid, ale chociażby.
Trzymaj się pra...
Tego rzuca! O panie! Co ty robisz? Gościu! Co ty robisz? Co ty robisz? Ja pierdolę! Ja, ja nie wyhamuję!
X D.
Obliczanie nowej trasy.
O panie, no.
Co się odpierdala?
Nie wiem, nie wiem, pauzę włączyłem. Tak. Oło. Dziękujemy! No nie, co za gnida, no naprawdę. <laughs> Dobra, dobra. Ale przypierdoliłem. Wychodzi siedemset sześćdziesiąt dwa złote za kilometr. Jeśli to jest dobrze policzone, oczywiście. No, zobaczymy. Jazda i zaraz będziemy fruwać, to? O, ale na szczęście mnie tylko op-, popchnęło, co nie? Ale no... Ładunek uszkodzony. Znaczy ładunek, przyczepa uszkodzona dwadzieścia procent.